Witam, Buszek, z kolejnym odcinkiem z GTA 5 i mam dzisiaj dla Was wiadomość, mam dla Was informację, mam dla Was kolejny niesamowity filmik. A w tym odcinku pokażę Wam, jak ulepszyłem widzowi konto za free. Był to widz, który odwiedził mnie na streamie ostatnim. No i tam była propozycja, który z widzów na streamie chciałby, żeby ulepszyć mu konto. No i zgłosił się kolega, więc dlaczego by nie? Ulepszyłem mu konto, kilka razy już oferowałem, proponowałem, nie było za bardzo czasu, a teraz proszę bardzo, mamy czas, więc ulepszyłem widzowi konto za free. Dołożyłem mu, tak jak widzicie, tutaj 10 modowanych samochodów, w sumie więcej, bo jeszcze dwa poszły do areny, takie fajne pojazdy z areny. No i zaraz zobaczycie, co jeszcze dołożyłem na tym koncie. Jeżeli też chcielibyście się załapać na takie darmowe doładowanie, zapraszam do subskrypcji, polubienia tego filmiku, udostępnienia i do oglądania kolejnych odcinków. Oczywiście, żeby się załapać, trzeba być subskrybentem. Wspierający będą mieli pierwszeństwo. Oprócz tego, że dołożyłem samochody, odblokowałem mu wszystkie nagrody, stroje, czyli wszystkie odblokowania, maski, czapki i tak dalej. Oprócz tego odblokowałem mu również wszystkie statystyki, czyli bieganie, skradanie, strzelanie, siła i tak dalej. Żeby jeszcze było bardziej doładowane to konto, doładowałem do niego jeszcze KD. Tak jak tutaj widzicie, są statystyki KD 0 coś tam. No i teraz mamy już czary mary KD 4,27, żeby było legitnie. Tutaj widz już miał swoje stare konto kilkuletnie, na którym miał duży level i miał już tyle kasy, że nie potrzebował, więc po prostu tego nie ruszałem, ale dodałem mu całą, całą resztę. Dodałem mu również szybkie bieganie. No i oczywiście dodałem mu kilka zajebistych stroi, bo nie miał stroi na tym koncie, więc zapisałem mu jeszcze 10 bonusowych stroi. Tak, takie to jest proste. Więc jeżeli też chcesz załapać się na takie darmowe doładowanie do twojego konta na PC-cie, zapraszam do subskrypcji, polubienia tego filmiku, udostępnienia kolejnych filmików, które będą, żeby oczywiście Załapać się, mieć szansę na wybranie do kolejnego ulepszenia modowanych kont. A jeżeli nie chce Wam się czekać i chcielibyście takie konto, skontaktujcie się ze mną na Discord. Dodajcie do znajomych, piszcie na priv modowane konta PC, Buch Blantowski, wasz ziom. Elo!